Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Kasia Tarot w Tarocie Codziennym. Jeżeli ktoś potrzebuje pograć w Totolotka, wybierzemy sobie numerki, zaraz Wam powiem, zaczynamy od numerków. Jeżeli chcecie jakieś cyferki, numerki e, na Totolotka siedem, siedemdziesiąt dwa, osiemnaście, sześć i sześć. siedem, siedemdziesiąt dwa, osiemnaście, sześć i sześć. Także takie numerki, jak ktoś potrzebuje cyferek, numerków. A my przechodzimy do tarota codziennego. Dzisiaj jest piętnastego listopada. Jakie wiadomości dla nas mają karty? Zaczynamy od Lenormanda. Pozdrawiam Was oczywiście wszystkich serdecznie. Dziękuję, że wpadliście, dziękuję, że jesteście. Przechodzimy do czytania, co nam karty chcą dzisiaj powiedzieć. Jaka jest wiadomość dla nas? Mamy bukiet, mamy klucz i mamy psa. Słuchajcie, wspaniały dzień się zaczyna, będzie pięknie. Zaczynamy, może ktoś dostanie jakieś prezenty, może jakaś wiadomość wyjdzie na jaw, jakaś wiadomość od przyjaciela, od kogoś, kto jest do nas bardzo pozytywnie nastawiony. Będziemy mieć dzisiaj psa wokół siebie, kogoś, kto jest bardzo nam lojalny, wierny i kto jest nas, naszym przyjacielem, kto chce być dla nas. I mi się wydaje, że niektórzy z Was mogą dostać jakiś mały prezencik, jakąś bardzo przyjemną wiadomość, komplementy, miło spędzony dzień z osobą, e, może pod wieczór, z osobą, która jest bardzo pozytywnie do nas nastawiona. Także ktokolwiek się pojawi w naszym dniu dzisiaj, zwróćcie uwagę, ta osoba może naprawdę bardzo nas lubić. Dobra, a co jeżeli chodzi, co nam tarot chce powiedzieć? Mamy trzy miecze, mamy króla buław i mamy dziesięć buław. Słuchajcie, mi się wydaje, że to chodzi o tego króla, także to jest jakiś mężczyzna w waszym życiu, który złamał wam serce, który mógł być w jakiś sposób dla was ciężarem, może sytuacja z nim była dla was jakimś ciężarem, ale mi się wydaje, że ta osoba dzisiaj chce przyjść i przeprosić i em, ta osoba, tej osobie może jest bardzo ciężko z tego powodu, że wam zrobiła jakąś przykrość, ale ta osoba zdecydowanie ma pozytywne nastawienie w stosunku do was i chyba zdaje sobie sprawę, że mogła wam sprawić jakąś krzywdę. To dla niektórych. Także tu jest osoba, kogokolwiek <laughs> może nie lubicie, ta osoba jest ok w stosunku do was. Wy możecie sobie z tego nie zdawać sprawy, bo ta, ta osoba mogła wam sprawić jakąś przykszło, przy, przykrość w przeszłości.
Słuchajcie, kochani, mimo co, dzisiejszy dzień powinien Wam przynieść miłe chwile. Jeżeli chodzi o bukiet, to są miłe niespodzianki, to są przyjemne chwile, to są gesty sympatii, prezenty, słowa uznania, spotkanie z kimś, ktoś, kto wniesie radość do Waszego życia. Także wśród trudności dzisiejszego dnia <laughs> znajdziecie takie małe momenty szczęścia, które przypomną Wam o wartościach życia, dadzą Wam poczucie wdzięczności. Słuchajcie, dzisiaj możecie również rozwiązać coś, odkryć coś albo jakieś drzwi otworzą się dla Was na nowe możliwości. E, może macie odpowiedź w zasięgu ręki na ważne, na ważne pytanie. E, tutaj możecie rozwiązać jakiś problem. E, możecie dostrzec na przykład nową ścieżkę, która prowadzi do Waszego celu. Także w połączeniu z tym bukietem e, jakieś pozytywne wydarzenie lub czyjaś pomoc otworzą Wam przed Wami jakąś nową perspektywę albo ułatwi Wam znalezienie istotnego jakiegoś rozwiązania. I na końcu mamy psa. Pies to lojalność, przyjaźń, tak jak już mówiłam. Także tu będzie ktoś, kto zaoferuje Wam pomoc. Tu będzie ktoś, na, na kim będziecie mogli liczyć w trudnych chwilach. Ta osoba będzie dla Was oparciem, a ich ogólnie wsparcie pomoże Wam przetrwać wyzwania emocjonalne dzisiejszego dnia. To może być bliska przyjaciółka, to może być Wasz partner, to może być ktoś z rodziny, kolega z pracy, ktoś, kto okaże Wam lojalność, ktoś, kto Wam doda siły dzisiaj. Także możecie na to liczyć. Słuchajcie, mamy te trzy miecze, król buław i dziesięć, dziesięć buław. Jeżeli to nie jest osoba w Waszym życiu, to jest Wasza energia. Także trzy miecze zazwyczaj symbolizuje ten emocjonalny ból, jakieś rozczarowanie, jakieś stare rany, które mogą powrócić dzisiaj do Was. Mogą w kontekście relacji. Także dzisiaj możecie zmierzyć się z jakąś prawdą, która może Was albo zaboleć, albo coś Wam się przypomni z przeszłości, wcześniejsze jakieś rozczarowania. Możecie dostrzec w sobie trudne uczucia, ale trzy miecze zachęcają nas do zaakceptowania i do uwolnienia się, żeby iść dalej. Król buław ogólnie to może być osoba w waszym życiu, ale to może być wasza energia i on symbolizuje odwagę, determinację, zdolność do przewodzenia, nawet w obliczu jakichś trudnych sytuacji. I wskazuje, że posiadasz wewnętrzną siłę, entuzjazm, które mogą cię wesprzeć w, radze, w radzeniu sobie z wyzwaniami dnia. Także pomimo trudności możecie wykazać się stanowczością, podejść do jakiejś sytuacji z jasnością, pewnością siebie. I król buław Mówi również o tym, że możecie odegrać kluczową rolę w sytuacjach, w których potrzebna jest inicjatywa i zdecydowane działanie. Na końcu mamy dziesięć buław. Słuchajcie, kochani, wy musicie troszeczkę zastanowić się nad swoim życiem, bo możecie mieć bardzo dużo obowiązków. Może macie za dużo zadań w swoim życiu albo trosk, które będziecie, sprawiają, że czujecie się obciążeni czymś. Także ta karta zachęca do rozważenia, czy możecie podzielić się swoimi obowiązkami z kimś innym, czy może powinniście spróbować odpuścić sobie część zadań. W połączeniu z tymi trzema mieczami może wskazywać, że dźwiganie emocjonalnych obciążeń wpływa na waszą energię dzisiaj. Co warto uwzględnić, jeżeli będziecie podejmować jakieś decyzje, że tutaj coś wraca może z przeszłości, jakieś bóle z przeszłości i wy czujecie się bardzo obciążeni. Słuchajcie, cały dzień, ten dzień może być pełen takich wewnętrznych sprzeczności, wyzwań. Z jednej strony tu jest bukiet, klucz, pies, bardzo pozytywne wsparcie, pomoc, chwile radości. Mimo trudności znajdziecie czas na docenienie tego, co jest wartościowe, co jest ważne. Przyjaciel, bliska osoba zaoferuje Wam wsparcie albo inspiracje, które pomogą Wam poradzić sobie z tym emocjonalnym bólem. Karty tarota podkreślają, że możecie mierzyć się z trudnymi emocjami, jakimś stresem, z nad, nad, nadmierną odpowiedzialnością. Może macie bardzo dużo zadań i, i przez to dzisiaj możecie również poczuć taki ciężar albo konieczność rozliczenia się z jakimiś bolesnymi doświadczeniami. Król buław jednak przypomina, że macie w sobie siłę, aby stawić temu czoła. Karta ta zachęca do działania z pewnością siebie, nawet jeśli dzień przyniesie Wam te emocjonalne wyzwania. Bądźcie król, królami buław. Idźcie do przodu jak on. On jest ogień w nim, on idzie do przodu, on jest odważny, on się nie przejmuje nawet tym, o czym mówi, ale on działa. Król buław to jest ten działacz. On idzie do przodu, działa, bierze odpowiedzialność na siebie i działa, coś tworzy. Także wy bądźcie dzisiaj tymi królami, a dla niektórych to jest osoba, która tutaj wam złamała serce, która jest może dla was była w jakiś sposób ciężarem. Ona przyjdzie i przeprosi i e, okaże się w, w, osobą w porządku. To dla niektórych. Także tutaj ten goguś, ten królewicz przyjdzie i może przeprosić i będzie wszystko ok. Ale on tutaj przyniósł nam e, ból, trochę cierpienia, trochę rozczarowania i ciężaru do naszego życia. On może się pojawić u niektórych w życiu, a jeżeli nie, jeżeli wy nie macie takiej osoby, to jest wasza energia i wy macie być w tej energii Króla Buław dzisiaj. Już się powtarzam po dziesięć razy, ale was pozdrawiam i życzę wspaniałego piątku oraz wspaniałego weekendu. Buziaki, papa, trzymajcie się.